I tutaj właśnie jest pierwszy etap szklarni, to są te wszystkie betony, następnie wchodzi szklarnię, montujemy na tą platformę szklarnię. Tak te, tym szarym kolorem są zaznaczone drogi.
Jasne, jasne, jasne.
Dookoła będzie można szklarnię sobie objechać.
W piątek jedenastego października na zaproszenie prezesa firmy Citonex Artura Toronowskiego budowę szklarni w pobliżu Góry Działoszyńskiej odwiedził burmistrz Andrzej Grzmielewicz. W obecnej chwili trwają prace związane z budową platformy pod dziesięciohektarową szklarnię, która stanie w tym miejscu na początku przyszłego roku.
No, chciałem właśnie podziękować w tym miejscu przede wszystkim Urzędowi Miasta w Bogatyni, panu burmistrzowi Andrzejowi Grzmielewiczowi, ponieważ wszystkie procedury odbyły się zgodnie z planem, wszystko zostało zamknięte, otrzymaliśmy pozwolenie na budowę. Kończymy platformę właśnie w tym roku i pierwszego marca wchodzi firma holenderska, będzie stawiała szklarnię, która potrwa, to stawianie potrwa około trzech miesięcy i sadzonki zostaną w maju już, można powiedzieć, posadzone pomidorków, także na jesień powinniśmy mieć pierwsze pomidory. I chcemy też mieć pomidory tutaj w zimie, przez cały rok. I po drugiej stronie planujemy budowę nowych szklarni i dużego magazynu sortowni.
Budowa tak wielkiego przedsięwzięcia jest niezwykle trudna, a teren, na jakim powstają szklarnie, musi być poddany specjalistycznej przebudowie.
Tu są warunki, jak Państwo widzą, błoto, przede wszystkim glina, nie ma tu kamienia, nie ma piasków, same gliny. Musimy tą glinę mieszać z popiołami i robimy tak zwaną stabilizację. Duże maszyny rozsypują ten popiół, mieszają co czterdzieści centymetrów z gliną i następnie walce ubijają i powstaje tak zwana platforma, którą podnosimy co czterdzieści centymetrów ku górze. Także do końca roku chcemy stworzyć tutaj cały, cały ten system dojazdu, dowozu, bo tą szklarnię trzeba będzie przywieźć, to są niesamowite ilości stali, aluminium, szkła.
Sama szklarnia będzie wykonana przez firmę z Holandii.
Cała szklarnia przyjedzie z Holandii, z Holandii, firma holenderska z nami podpisała już umowę i dostarczy nam to wszystko. W tej chwili ta szklarnia jest wykonywana na warsztatach, zamawiane są szyby w, w hucie, także to jest cała procedura, tam jest około trzystu kilometrów rur do ogrzewania. Ta szklarnia jest ogrzewana właśnie ciepłem z elektrowni, ale trzeba zamontować w tej szklarni tak zwane kaloryferki. A ta, to, to wygląda w ten sposób, że to są rury pod szklarnią na górze, które w zimie topią też śnieg, a, a w, w lecie ogrzewają nam szklarnię, bo rano trzeba też podgrzać, bo są niższe temperatury.
Tak duża inwestycja to przede wszystkim nowe miejsca pracy, a to jest priorytetem w działaniach bogatyńskiego samorządu.
To rzeczywiście jest nie tylko inwestycja porównywalna gdzieś tu na terenie Dolnego Śląska, ale także największa w Polsce. Cieszę się, że powstaje to w Bogatyni. U nas rzeczywiście chyba na dzisiaj największym problemem samorządu są miejsca pracy. Jest bezrobocie, wynika to z różnych sytuacji. No i cieszę się, że ktoś taki zainteresował się tym terenem i chce tutaj inwestować pieniądze, chce tu zatrudniać naszych ludzi. Myślę, że tutaj pan prezes mówił o tym, iż docelowo może tu pracować około tysiąca osób. Jest to kompleks olbrzymi, jeżeli zsumujemy te tereny, to wychodzi około stu pięćdziesięciu hektarów. Rzeczywiście takiej produkcji na tak masową skalę nie ma.
Na pierwszy etap potrzebujemy sto osób. Do każdej takiej szklarni dziesięciohektarowej jest zapotrzebowanie na sto osób. Chcemy postawić dziesięć takich szklarni, to będzie w granicach tysiąca osób zatrudnienia. Etapami chcemy oddawać na przykład tą pierwszą, to wiadomo, że to jest nasz prototyp. To troszeczkę więcej czasu nam zajęło, następne szklarnie pójdą już, mam nadzieję, szybciej.
Inwestycja Citronexu to nie tylko pomidory, ale również ogórki, papryka czy pieczarki, a to stwarza możliwości dla samorządu przy rozmowach z kolejnymi inwestorami.
Jako burmistrz myślę o rozwijaniu tego, bo no, od czegoś musi się zacząć. W tym momencie zaczyna się od budowy pierwszej szklarni, ale już trzeba myśleć moim zdaniem o tym, żeby zainteresować na przykład przetwórców tego rodzaju warzyw. Dobrze by było, gdyby zainteresować tematem na przykład tych, którzy produkują ketchup, koncentrat i nie ukrywam, że, że również w tym kierunku podejmuję działania, no bo chyba nie ma lepszego miejsca, żeby otworzyć fabrykę taką typowo przetwórczą, produkować na przykład sok pomidorowy czy innego rodzaju wyroby. Właśnie tutaj jest jeszcze trochę na to miejsca. Powoli też w Bogatyni chyba zaczynamy mieć świadomość tego, że naszych wszystkich problemów społecznych nie załatwi kopalnia, elektrownia. W związku z tym bardzo, bardzo zależy mi na tym, aby przede wszystkim znalazły się miejsca pracy dla ludzi. W tym kierunku robię wszystko i traktuję to jako absolutny priorytet.
Według zapewnień prezesa Toronowskiego świeże pomidory z Bogatyni będą dostępne już w przyszłym roku, a firma planuje już kolejne inwestycje, co z pewnością przyczyni się do rozwoju gminy Bogatynia.